Let's talk about AutoSetup.
Porozmawiajmy o AutoSetup.
Thorsten, AutoSetup replaces the My Job solution.
Torsten, funkcja AutoSetup zastępuje rozwiązanie MyJobs, prawda?
Is that correct?
Tak, w ramach AutoSetup wprowadzamy narzędzie Planer Prac w internetowej i mobilnej wersji Operations Center.
Yes, as part of AutoSetup, we are introducing a new work planner tool in Operations Center Web and mobile version.
Zapewnia ono nowe, w pełni zintegrowane możliwości w zakresie planowania.
This offers a new fully integrated planning experience where you can plan work in the Operations Center and send these directly to the machine in the field.
Można dzięki niemu zaplanować pracę w Operations Center i wysłać plany bezpośrednio do maszyny w polu.
Jakie prace można zaplanować za pomocą tego nowego narzędzia?
And what is the work that can be planned with the new tool?
Można w nim zaplanować wszystkie cztery główne typy operacji.
All the four main operation types can be planned in the new tool.
So, tillage, seeding, application, and harvest.
Czyli uprawę roli, wysiewanie, aplikowanie i zbiór?
Exactly.
Właśnie tak, a przy planowaniu użytkownik ma do wykonania jedynie kilka kroków.
And while planning, the user just has a few steps. In the first one, he defines the work details like product and machines and operators to use.
Pierwszy – określenie szczegółów pracy, takich jak stosowane produkty, maszyny i operatorzy. Drugi – wybór pól.
In the second, he selects the fields.
A w trzecim kroku użytkownik określa konkretne szczegóły pola, takie jak mapy zabiegów agrotechnicznych lub linie naprowadzania.
And in the third step, he goes in the field-specific details like prescriptions or guidance lane. And then just with a few clicks, he can send these information directly to a connected machine.
Następnie za pomocą kilku kliknięć może wysłać informacje bezpośrednio do podłączonej maszyny.
Jak kierowca może uzyskać dostęp do tych danych?
And how can the driver access the data?
Plik konfiguracyjny pojawia się automatycznie na wyświetlaczu czwartej generacji.
The setup file appears automatically on the Gen four display. When the tractor crosses the field boundary, the work plan automatically loads and work can start immediately.
Gdy ciągnik przekroczy granicę pola, plan pracy ładuje się automatycznie i można od razu rozpocząć pracę.
That sounds like a lot of less work for the operator.
Wygląda na to, że operator ma o wiele mniej pracy.
I'm really deeply impressed.
Jestem pod wrażeniem.
To naprawdę świetne rozwiązanie.
It's really a great solution. Setup time in the field can be reduced by up to ninety percent and you face less operator errors.
Czas konfiguracji w polu może zostać skrócony nawet o dziewięćdziesiąt procent przy jednoczesnej redukcji błędów operatora.
So basically, you can plan your work from anywhere with any device, and all this is coming for free.
W zasadzie można więc zaplanować pracę z dowolnego miejsca oraz urządzenia i to wszystko jest za darmo.
I to jeszcze za darmo.
Even free of charge?
AutoSetup, jak dla mnie to naprawdę inteligentne rozwiązanie.
AutoSetup. That is what I call a smart solution.